Hej, cześć, siemanko, z tej strony ja, Gabe, i witam was w kolejnym odcinku serii Minecraft Blitz Survival Games. Dzisiaj ze mną jest...
ZikoGames.
No i znowu będziemy grali nasze Survival Games, oby tym razem nie ucięło mi się głos, bo wtedy było niefajnie. I jak wiemy, Ziko wygrał, tylko ja muszę dzisiaj zrewanżować.
Chciałbyś.
No i my się widzimy na arenie. No to jesteśmy na naszej pierwszej arenie, na mojej ulubionej arenie, bo to jest arena ze starego SG.
No, jesteśmy.
No to co, a gdzie uciekamy?
Ale nie wiem. Do Creepera idziemy. Do mordki Creepera.
Czyli tam za mnie, dobra. Mam czapkę.
A ja mam koksa.
Serio?
Nie koksa, tylko zupę jabłko. Jestem od razu za tobą.
No ale...
Jaki Steve obok nas jest.
A pieprz go.
Dobra, niech kobieta za... Ktoś za nami wchodzi. Jakiś Steve, kolejny. Same Steve'y tutaj. Osłaniaj mnie.
O shit.
Like a ninja.
Ja ich wyklepałem. Gdzie ty idziesz?
Się klepać.
O shit! O, ma miecz!
On ma siekierę.
Ale tak. Fajnego damagę zadaję. 3, 2, 1. Poczekaj chwilę, poczekaj chwilę. 3, 2, 1.
To są moje itemy. No.
Ja już dostałem.
Ale to było epickie.
Myśmy się na niego rzucili jak kurna, nie powiem co.
Ej, ale w tym bez żadnego tego, nie? Przygotowania równo skoczyliśmy na niego.
Nie, nikt nas nic nie zostawił, niestety. Chodźmy tam do góry. Bo tam jest ten most, tam może coś być. O, jest tam jakiś typek. Ej, tu jest gościu! Idziesz?
Klepiemy. Ej, właśnie, ta mapa się kojarzy z Piratami z Karaibów.
No co ty?
On nie ma itemów, lol.
Zabiłem go.
Free kill, free kill. Idź stąd, masz free killa.
Oj, tu jakieś itemy leżą. O, ochrona 1. O, prot, prot, prot.
Daj coś.
Ale tu leżało to jeszcze ma tylko dwie portki jeansowe.
Dobra. Chodź tam. Na przygodę. Ej, ten statek jest źle zrobiony, widzisz?
No.
Tylko ma dwie kratki w wodzie. On powinien być głębiej zanurzony.
Cicho, odezwał się budowniczy. Ten co zrobił mapę parkour.
Gdzie ja?
Dupnął jak świat.
Ale design masz słaby, stary.
Ja tam. Kolejna już mam pomysł na kolejną mapę. I na trzecią też.
O cholera. Ale jakąś krótszą, może jakiś sprint parkour zrobisz.
Ale nie.
Zrób to, dobra, potem się pogadamy, dobra, ej.
Znowu w stylu będzie Big.
O kurde.
Nie będzie Big Steve, będzie Big, Big, Big Animal.
Chyba Big Steve wtedy był. Ej, dobra, zaraz będziesz to robił 2 miesiące tą mapę.
Ja tę mapę robiłem 2 dni.
No ty nolif jesteś.
Sam wygląd robiłem 2 dni, resztę tam było trochę więcej. A ja wierzę, chyba tutaj ktoś spadł i się dlatego itemy z niego rozsypały.
O ile, a co było?
Nic.
Ja bym się śmiał, byś tak nie trafił, nie?
Ty nie trafisz.
Chciałabyś.
Sprawdzę, czy mi się dźwięk nagrywa. Nagrywa się, dobra.
Mhm. Bo wiecie, Ziko jest teraz nerwowy, bo to jest jego pierwsze nagranie, drugie.
Drugie, drugie.
Tylko że nagrywamy razem. On teraz też będzie miał ten odcinek. Po prostu się denerwuje.
Drugi! Jakie denerwowanie. Denerwuję się, bo mam dobre itemy.
Idziemy? Zostało, ej, cztery osoby.
Czekaj, o stary, ja mam łuki 15 strzał.
Pewnie mamy słoja.
Okej, mam coś dla ciebie, nie mam nic, sorry.
Ej, dobra, teraz jak załóżmy, że wygramy, nie?
No.
To robimy tak, że się, powiem brzydko, rozbieramy. Idziemy na kamienne. Po prostu bez EQ na kamienne.
Miecze?
No.
No nie.
<laughs> Bo co, bo ze mną przegrasz, nie? Miecz na miecz.
Tak.
No akurat w PvP jestem lepszy od Zika. Tak, niestety jest.
Zobaczymy, jak to będzie.
<laughs> No, ja pamiętam kiedyś, wygraliśmy arenę i co było?
Czekaj,
Ja mówię, dobra, to się przygotujemy, a on do mnie zaczął bić z dupy.
tak złego.
No, jeszcze z Jaksowego, ja miałem żelazo, miał z Jaksowi, jeszcze mnie zaczął bić.
Dobra, czekaj. Gdzie jest kompas? Tutaj. Tutaj jest jakiś... Nie. Mi się kompas ściął.
Nie, bo jestem obok ciebie. Skoro patrz na kompas, jak jestem obok ciebie.
Ale mi się ściął, mi pokazuje tam. Teraz tam.
Dobra, chodź, bierz kompas.
Mhm.
Idziemy na spawna. Oj, 8 sekund, chodź tam, oni tam na pewno będą. No są. Jedna osoba.
Dobra.
Dyrydym, dym, dyrydym, dym, dyrydym, dym, dyrydym, dyrydym, dym, dyrydym, dym, dyrydym, dym, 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 on jest. O, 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 o. Ale mi o kurde, serio. Jestem. Jestem. Biego. Biega. Ej!
Zabiłem go!
Ja go zabiłem.
Jak zabiłem? Z łuku.
Chciałbyś. O, ale nie zniszczę. A nie, to się nie przyda.
Z łuku go zabiłem.
Patrz, mamy dla ciebie prota.
Po co mi prot?
Aha, dobra. No pewnie to chcesz?
Było słychać moich braci?
To pewnie chcesz? No przez chwilę, ale to... Ale o!
Ale sorry za to.
Ile stary mam naboi, tak powiem.
Ile?
No, 41 strzał.
Czekaj, dam ci wszystkie moje i rozdziel na pół, dobra?
<laughs> No dobra, już. Ja biorę większą połowę, bo jest o jeden za dużo.
Mhm.
<laughs> Jeszcze ten miecz na ostrość. Był tu gdzieś Blitz starą, w ogóle patrząc wszystkie skrzynki on chyba miał, bo on se zenchantował klatę i ten.
Tak, Koper, czekaj, kogo ja zabiłem? Nie, ktoś inny znalazł. Ktoś poza spawnem, wiesz?
No ale to pilnujemy spawna.
Ej.
Ej nie, tu nie ma enchantu. Gdzie jest w ogóle enchant na tej mapie?
Ja wiem gdzie chyba. Ale popatrz, mi pokazuje południe, cały czas kompas pokazuje południe.
Nie wiem. Ty tu mam zawsze jakieś lagi z kompasem. Mi też pokazuje południe, bo ty tu jesteś. To mi pokazuje, że jesteś u góry, bo ty tu jesteś. Gdzie ten gościu może być? Pana pioruny.
No tam jest!
Ej, tu jest! O kurde, weź go. O shit, o shit. Strzelaj w niego, dokładnie. Szybko z drugiej strony go.
Co to było?
Nie wiem, czemu mnie wybiło do góry?
Nie wiem, ale zginął.
Ale idziemy, tak jak było mówione.
Mhm.
Ale to czekaj. To, ej, czekaj, bo ja nie mam w ogóle życia. Ale bez mi tu koksa!
Mhm.
Czy ja muszę się najpierw zregenerować? Idziemy na miecze z ostrością, czy na zwykłe drewniane? Kamienne? Co?
Mam lepszy pomysł.
Jaki?
Co? Czekaj.
Jaki?
Dobra. Dawaj tutaj.
<laughs> Najpierw to ściągnij.
Nie. Nie, chuj.
Czekaj, ja musimy już zregenerować HP, bo on mi walą, ja poleciałem do góry.
Chodź.
Nie wiem dlaczego. Co to jest? Ale czekaj, bo mi się musi, bo... Ale czemu ja wtedy w ogóle poleciałem do góry?
On miał od jakiego skilla, wiesz? Żył.
No, bo pewnie miał, ale ja tak do góry...
Patrz co ma.
Nie, ale nie jedz tego. Co to?
<laughs>
Nie jedz tego. Ej, nie ma tak! Koksa zjadłeś. Weź wyjdź. Ty cheaterze. Jesteś cheater.
3, 2, 1, start.
4. Fuck. Fuck, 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 fuck. O ty pe! Nie! Znowu, no już trzeci raz.
Ja jestem zwycięzcą.
Trzeci raz ze mną wygrał, no nie. Już trzy razy co razem graliśmy mapę i trzeci raz ze mną wygrał, no nie. Dobra, mi się widzimy na następnej arenie.
Mamy drugi? Dobra.
Jesteś?
No, 3, 2, 1.
No to jesteśmy na naszej następnej arenie.
Zobaczymy, jak na tej nam pójdzie, bo na tamtej nam wyszło, no do kitu nam wyszło, powiem szczerze.
Dobrze nam wyszło.
Graliśmy do dupy. A szczególnie ten pan tam grał do dupy, tego co wam pokazuję na Optifine.
Dobrze nam wyszło.
Gra po prostu... Ej! O cholera! Jak ja tu piprzę, a tu się zaczyna arena. On grał tak do kitu, że po prostu aż wymiotować mi się chce.
To zawsze.
Po prostu myślałem, że się zżygam, jak on grał. Naprawdę, to po prostu tragedia, nie?
Mam łuki, dwie strzały, lol.
Gdzie ty jesteś?
Na spawnie.
No, o siema.
A, uciekaj, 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 za mną!
Go, go Power Rangers! Ja będę czerwonym.
Mam łuki, dwie strzały.
Ja będę czerwonym Power Rangersem.
O nie, to jest najgorsza mapa, jaka może być.
Co nie?
Tutaj jest tak mało skrzyni. Trzeba znaleźć zamek.
Go, go Power Rangers. Go, go.
Lol, ale małe grzybki.
O, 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 patrz, co znalazłem. Ha!
Co znalazłeś? <gasps> Ale to jest fajne, wiesz.
Ale wiesz, że tam będzie skrzynek, to będzie multum. Musisz komuś mnie osłaniać. Serio? O! O!
Co?
Ile itemów! Tu leżało, stary. Chodź tu, to ci szybko, szybko powrzucam.
Czego? Osłaniam cię.
Tylko tu nic nie jest przydatne, bo są ino skórzane. Kupa. Mam.
Daj chociaż. Dobra, nie. Chodź do góry.
No już idę.
On pewnie musiał tutaj spaść.
<laughs> Ale to trzeba być. O kurde, sam bym spadł. O kurde.
Wiesz może jak tutaj to przejść?
Już idę, czekaj. Idę, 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 idę. Jak? No tak. A to dlatego on spadł. Czekaj.
Weź idź do góry.
Nie może trzeba skoczyć.
Nie, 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 nie. Skacz.
O cholera.
Zginąłeś?
Nie, no co ty, przecież to nie jest taka odległość. Tylko po prostu musisz mnie szybko ochronić. Jak ktoś będzie szedł, ja mam mało HP.
Nie no, dobra, musimy stąd schodzić. Tutaj nic nie ma.
No. Ale ten gościu ładnie musiał spaść.
Mhm. Może się tutaj z kimś klepał. Chodź tam ścieżką.
Dudum, dudum. Idziemy sobie.
To mi się kojarzy z takimi pustkowiami z Hobbita.
Mhm.
Te pustkowia, na których żył Beorn.
No w ogóle to jest niedobre, bo jeszcze nie widziałem Hobbita dwójki. No, cała moja rodzina była, ja nie, to jest takie ból. I najlepsze jest to, że oni myśleli, że ja byłem, nie?
Najlepsze jest to, że ja już też byłem. Gdybym wiedział, że ty nie byłeś, to bym poszedł z tobą.
A teraz ludzie wiedzą, że my mieszkamy obok siebie, tylko nie to.
No i co?
Dum, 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 dum.
I co w tym złego?
O, znalazłeś zamek. Brawo, wyniuchałeś. <laughs> Dostaniesz kość za to.
Zjadłem mojego jedynego stejka za klasą. Tam nikogo nie ma? Nie ma, dobra. Tam jest coś, nie schodź tam. Tam jest Nick. Tam jest Nick. Klepiemy się. Patrz.
Ban za Optifine'a.
Nie, ja go widziałem bez Optifine'a.
Ban.
Dzień dobry? <laughs>
Jeszcze nie trafiłeś, stary. Jak to widziało, to na nagraniu wyglądało tak, jakbyś, stary, ty się malnie majtnął.
A! My się klepiemy nawzajem.
<laughs> A myśmy się bili. Wzajemnie. Czekaj, weź się trochę tu pozdrawiaj. Masz jedzenie, bo mogę ci dać.
Ostatni steak.
A ja mam tylko jedną grzybową. W ogóle.
Masz może miskę?
Mhm.
Daj.
Bo miałem grzybową, przed chwilą też znalazłem grzybową.
Bo ja mam grzybki.
Nie mam tylko czerwonego, nie mam czarnego, bym miał na grzybową.
<coughs> Sorry.
Teraz tartarska ciekawostka. Ziko lubi grzybową.
Nie, ja właśnie grzybów nie lubię.
Ja też nie lubię. Gdzie jesteś?
Grzyby są złe. W zamku.
Jakim cudem już? Czy ty którędy szłeś?
Przez główną bramę.
Tam zero tutaj. Zero tutaj po prostu wyobraźni, nie? Po prostu przez bramę, siema, z buta wjeżdżam.
Tylko mnie to śmieszy, że chyba w tym zamku nie ma żadnej skrzyni.
To po prostu takie z buta wjeżdżam i do widzenia. Gdzie ty jesteś w ogóle?
W zamku.
No też tu jestem, a ciebie tu nie ma, nawet twojego niku nie widzę. O, fuck, gdzie ty jesteś?
Ja jestem w... Jest 8 graczy, nie. Niech oni pomrą z głodu.
Nie tak na Survival Games umrzeć z głodu.
Tylko Gabe tak potrafi.
Dzięki.
<laughs> No sam się chwaliłeś, że raz zginąłeś z głodu.
Nie zginąłem, tylko miałem mało HP, bo w ogóle głodu nie miałem i mnie gość po prostu raz mi uderzył, był jeden punch i po mnie, nie? O stary, widzę nick. Jakiś ZikoGames, dawaj, klepiemy go.
Dobra.
O, gdzie jesteś ZikoGames? Bo go.
On chyba ucieka.
Ogólnie już mam mało miejsca na dysku, więc po tej arenie będziemy raczej kończyć. Ogólnie długo nam dobre areny wyszły. Gdzie ty jesteś?
Mhm.
Bo stary w ogóle nie widzę, cię szukam, szukam.
Bo jest słaby. Ja się na ciebie patrzę jak asasyn na swoją ofiarę.
Dzięki. Dzięki. <laughs>
<laughs> Dzień dobry.
Wiesz, co ci powiem? Wiesz, co ci powiem?
Ile masz strzał?
Łap jajko.
<laughs> Nie trafiłem.
Co ci powiem? Masz.
Ile masz strzał?
Masz, masz wędkę.
Masz jakieś strzały?
Nie, zero. Patrz, mam cię na... Mam cię... Mam... No dawaj, prowadź mnie, piesku.
Dobra.
Mam cię na wędce. Gdzie ty żeś? Jaki jumper, nie?
I'm assassin. Mi znowu kompas nie działa, jaka kupa.
Kupa?
Twoja.
Obiadek.
To jest na śniadanie, obiad, kolacja.
<laughs> Ty też ty to do szkoły zabierasz.
Ale nie jem tego na obiad, na śniadanie, obiad, kolację. Tylko do szkoły, nie?
<laughs>
Patrz, to jest crafting. Mi się kojarzy, że to jest jakaś mapa, nie wiem, z hardcore'em, nie?
This is crafting table.
Chyba znalazłem spawn albo nie wiem.
Jezu, jaka ta mapa jest nudna.
No tutaj nic nie ma.
Taka kupa.
Zero skrzyń to jest.
Taka kupa. Taka kupa.
Gibson.
Ostatnio graliśmy w CS-a na zombie i gość miał nick Qtas. Nie miał nick Kutas, miał nick przez Q, Qtas.
No, cutes, cutes. Ej, patrz, to jest ten wiatrak. Albo nie?
Qtas, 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 Qtas.
Nie, to jest jakiś inny wiatrak. Czekaj, ja na tej mapie umiałem wyjść poza nią.
No to ci kupi.
Pamiętasz ją? To jest ta mapa, na której wyszliśmy.
Dobra, cicho, Qtas.
I to było gdzieś tutaj.
Szukaj skrzynki, Qtas.
Dobra, znalazłem wyjście. Uciekam poza mapę.
<laughs>
<laughs>
Jesteśmy wolni. W dupie ich mamy. <laughs> Ej, może tak tupniemy do gry. Co tu robi crafting?
Nie wiem.
Ej, wracamy tam.
Nie wiem.
Ej, tu już można niszczyć?
Nie.
A kupa. A cutas.
Ten grzybek. Może go zbiorę.
Ej, cutas, cutas.
Będę miał zupkę grzybową.
Ej, dobra, dobra, zostaw mi tylko jednego.
O.
To daj mi jednego.
Czekaj. Masz ten? Miskę?
Grifujemy grę, stary. Ej, nie, ej, ale nie, no chodź tam, musimy wrócić, bo stary za mi pęknie nagrywanie, nie?
<laughs>
Takie boom i nie ma nagrywania, nie? Gdzie ty już zwiewasz?
Wiem, jak ten odcinek się będzie nazywał.
Cutas?
Nie. <laughs> Glitch w mapie. Ty tylko o tym myślisz. Już to wszyscy wiemy.
Nie, tylko myślę o Go Go Power Rangers.
To <laughs> jeszcze gorzej.
Na początku wtedy Go Go Power Rangers. O, ktoś zginął, co o 5.
Boże, ja będę miał renderowane znowu dwa odcinki. Kurde, Qtas. No i gdzie ja spadłem? <laughs> Nie.
GG. GGWP. Naprawdę, mój piesiel się dobiera do mojego pokoju?
Ty nawet nie wiesz, co to znaczy GGWP.
Good game.
A WP?
Nie wiem, WP nie mówię.
Czemu powiedzieć, a teraz czemu powiedzieć GGWP, ale ja GGWP nie mówię.
No przecież powiedziałem GG. Znalazłem itemy.
Powiedziałeś GG.
Wszystko dla mnie.
Powiedziałeś GGWP.
<laughs> Wszystko dla mnie.
Powiedziałeś GGWP.
Serio?
No.
Aha.
O!
To jest GG World Play.
O! O!
Tak? Nie.
Nie wiem. Ja sam nie wiem, co znaczy GGWP. O, tutaj była klasa Spidera.
No.
Już pamiętamy odcinek numer 7. O! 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 Parkour. Patrz, tam jest. Ta skrzynka będzie moja. I wanna be a very best.
Ja to spawna znaleźć i się klepać.
I know you never was. Not is a very best. Coś tam jeszcze, Pokémon. Pokémon i skomentuj nam już ty i ja. Gdzie ty jesteś? Jaki snajper?
<laughs>
Łap, łap, to łap, patrz, ile strzelamy, patrz, patrz.
Czekaj, tam jest chyba spawn. Patrz, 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 spawn znalazłem.
I wanna be ever. O, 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 o! Jaki pisk. Stary, pół serduszka, nie? Koks. GG, WP. Pół serduszka, dawaj, zabijesz go, wierzę w ciebie.
Nie!
Zginąłeś?
No.
Ej, mam pół serduszka! Ja uciekam! Ja stary życie, w ogóle nie mam nic do jedzenia. No, ja stary wygram arenę z pół serduszka, zakład?
Nie.
Mogę założyć. Ale...
O, suby na YouTube.
Pół serduszka, ale stary jaki pisk. Ja mam stary taki głos, że aż piszczę. O lol.
I to ja już może to zakończę, co? Bo to będzie długo.
Ej lol, zginąłem z dupy. Szłem nagle dup. Dobra, to my się widzimy w następnych odcinkach.
Dobra, to już kończymy. Żegnamy.
Pamiętaj, zostaw lajka pod tym filmem. Nie wchodź na kanał Zika.
Nie wchodźcie na kanał Gabe'a.
Choć jego kanał będzie w opisie, ale nie wchodźcie. Bo tam ma same cheaty, wirusy, nodusy, inne świrusy.
A.
Daj z wami żegnam. Siema.
Cześć.
There'll be girls across the nation that'll eat this up. Babe, I know that it's your soul, but could you bottle it up? Get down to the heart of it, no, it's my heart, your shit.